W dzisiejszym KluboTygodniku będzie o tym, dlaczego odrzucono kandydaturę księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego do Państwowej Komisji walczącej z pedofilią i o tym, dlaczego episkopat i rządzący boją się niepokornego księdza bardziej niż niezwykle prawdopodobnej laicyzacji młodego pokolenia.
KluboTygodnik Trudnowskiego.
Ja się nazywam Piotr Trudnowski, a to jest KluboTygodnik, czyli cotygodniowy wideo komentarz polityczny na kanale Klubu Jagiellońskiego, do którego subskrypcji już teraz bardzo serdecznie Was zachęcam. Odcinek jest trochę wyjątkowy, bo nagrywamy go z większym niż zwykle wyprzedzeniem. Nagrywamy go w czwartek 16 lipca. Wy pewnie zobaczycie go 2 tygodnie później. Dzisiejszy odcinek w przeciwieństwie do poprzedniego w moim wykonaniu będzie dotyczył sprawy bardzo poważnej, będzie dotyczył problemu przestępstw seksualnych w Kościele. W momencie, kiedy to nagrywamy, jesteśmy w czasie burzy i dyskusji na temat tego, że Sejm wybierał członków takiej państwowej komisji, która ma wyjaśniać okoliczności przestępstw pedofilskich i ma wyjaśniać okoliczności ich ukrywania. Polskie Stronnictwo Ludowe, Kukiz 15 i Konfederacja jako kandydata do tej komisji zgłosiły księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Prawo i Sprawiedliwość w większości zdecydowało o tym, żeby ksiądz Tadeusz nie był członkiem tej komisji.
Za 112, 307 przeciw, wstrzymało się 11. Sejm wobec nieuzyskania wymaganej większości głosów nie powołał księdza Tadeusza Bohdana Zaleskiego na członka komisji.
Za jego nominacją zagłosowali m.in. politycy Porozumienia Jarosława Gowina, Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry, oczywiście PSL, Konfederacja, Kukizowcy, dwóch posłów Koalicji Obywatelskiej i jeszcze pewna grupa takich młodych, bardziej ideowych polityków PiSu. Wierchuszka partii zagłosowała jednak przeciwko tej nominacji. Dlaczego ta nominacja wzbudziła tak duże kontrowersje? Wydawałoby się, że duchowny, który od lat walczy z nieprawidłowościami w Kościele, to znakomita kandydatura, człowiek nieprzejednany, niepokorny, określany przez wielu jako taki właśnie pogromca patologii. Z jakiegoś powodu do tej komisji wybrany nie został. Ksiądz Isakowicz od lat znany jest z działalności obywatelskiej, społecznej, charytatywnej. Stworzył fundację imienia brata Alberta, jest zaangażowany w społeczności polskich Ormian, jest księdzem obrządku ormiańskiego w Kościele katolickim, był działaczem opozycji antykomunistycznej w PRL-u. Wreszcie od wielu lat ujawniał różnego rodzaju patologie, głównie związane z uwikłaniem ludzi Kościoła i samego Kościoła we współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa. Jednym z tematów, którym od dawna się zajmuje, jest także problem pedofilii.
No i cóż, postaram się w tym odcinku powiedzieć o kilku najważniejszych tezach księdza Isakowicza-Zaleskiego, które kazałyby stawiać na tej państwowej komisji bardzo ważne pytania co do charakteru i co do struktur stojących za ukrywaniem przestępstw pedofilskich w Kościele. Obawiam się, że brak nominacji dla księdza Tadeusza jest właśnie dowodem na to, że te trudne i ważne pytania, które być może pozwoliłyby nam lepiej zrozumieć charakter kościelnych patologii, nie zostaną zadane. Skoro nie zostaną zadane na komisji, powinniśmy stawiać je głośno i wyraziście w debacie publicznej. Nie wiem, czy widzieliście drugi z filmów braci Sekielskich. On jest dostępny chyba cały czas za darmo na YouTubie. Film pod tytułem Zabawa w chowanego. W tym filmie, który jest niezwykle wartościowy i potrzebny, tak samo zresztą jak ten pierwszy, głośniejszy film Sekielskich o pedofilii w Kościele, różni się tym od pierwszego, że pojawia się w nim niepoprawny politycznie wątek. Pojawiają się w nim dwie osoby blisko związane z Kościołem, wręcz postrzegane jako tacy katoliccy fundamentaliści, czyli redaktor Tomasz Terlikowski i ksiądz Isakowicz-Zaleski. I właśnie w tym fragmencie filmu mówię o tym, że nie można patrzeć na problem pedofilii w Kościele bez przyjrzenia się problemowi lawendowej mafii.
Jest to pojęcie, które pojawiło się na przełomie lat 60. i 70. w Stanach Zjednoczonych, które oznacza środowisko homoseksualne, ale w kościele, szczególnie wśród duchownych, i wzajemne powiązania, które prowadzą do ukrywania pewnych rzeczy.
Nie należy wszystkiego utożsamiać z homoseksualizmem, ale też nie należy histerycznie twierdzić, że nie ma żadnej korelacji między tymi dwoma zjawiskami.
Kiedy film się ukazał, zarówno na Sekielskich, jak i na tych dwóch bohaterów filmu spadły gromy. Wiele lewicowych środowisk zaczęło mówić o tym, że tak naprawdę chodzi o to, że oni są homofobami, że umniejszają problem pedofilii, że próbują skryć go pod płaszczykiem swojej niechęci do homoseksualistów. Tymczasem w tej tezie chodzi o coś innego. Chodzi o to, że według Terlikowskiego, Isakowicza-Zaleskiego, ale też całego szeregu publicystów, ekspertów zajmujących się Kościołem na całym świecie, wewnątrz Kościoła katolickiego istnieje taka paramafijna struktura grzechu, paramafijna struktura, która sprawia, że różne osoby uwikłane w różnego rodzaju nieprawidłowości wspierają się nawzajem, ponieważ dysponują nawzajem wiedzą na temat błędów, grzechów, przestępstw, które popełniają. To nie dotyczy tylko pedofilii, to dotyczy z jednej strony właśnie skłonności homoseksualnych i tego, że skoro Kościół katolicki homoseksualizmu nie akceptuje, to takie skłonności są po prostu takim hakiem na duchownych wewnątrz Kościoła, ale z drugiej strony dotyczą też różnego rodzaju innych nieprawidłowości, czy to finansowych, czy różnego rodzaju przekrętów, które w tej strukturze, jak w każdej innej niestety również się zdarzają.
Ksiądz Isakowicz-Zaleski stawia taką tezę, że problem polega na tym, że osoby tworzące lawendową mafię to osoby, które umieją nie tylko skutecznie awansować w strukturach kościelnych, nie tylko mają wpływ na kurie czy seminaria duchowne, ale wręcz potrafią replikować te mechanizmy, w które są uwikłani. Okazuje się, że w efekcie w wielu strukturach kościelnych tak naprawdę mamy do czynienia z negatywną selekcją, z negatywną ścieżką do awansów, która sprawia, że aby awansować, trzeba być uwikłanym w różnego rodzaju nieprawidłowości. Ksiądz Isakowicz mówi właśnie o tym, że również w polskich warunkach awanse często związane były z tego rodzaju skłonnościami do różnego rodzaju nieprawidłowości. Mówi o tym tak. Kapłaństwo nigdy nie stało się u nas zawodem dla homoseksualistów, ale im wyżej, tym gorzej. Lawendowi księża nie walczą o dobre probostwa, ale o kariery w kuriach, w nauce, w kulturze. Ogromna większość wiernych może być spokojna, bo ich proboszcz raczej nie jest z takiego układu. Tu trzeba zwrócić uwagę na bardzo ważną kwestię. Za tezą Terlikowskiego i Isakowicza-Zaleskiego nie stoi domniemanie, że pedofilami częściej stają się homoseksualiści, ale po prostu stoi za tym świadomość tego, że w Kościele mamy do czynienia z kilkoma równorzędnymi rzeczywistościami, które sprawiają, że właśnie taka homoseksualna pedofilia jest szczególnym problemem Kościoła katolickiego. Po pierwsze to kwestia tego, że homoseksualizm jest w ogóle tabu w Kościele, więc sam fakt posiadania i realizowania takich skłonności może być hakiem na jakiegoś duchownego i to tworzy te mafijne struktury, o których już mówiliśmy. Ale druga kwestia dotyczy tego, że w Kościele mamy też do czynienia ze zrozumiałą nadreprezentacją różnego rodzaju innych psychologicznych patologii, problemów, zjawisk, których musimy być świadomi, by lepiej zrozumieć, na czym polega problem z przestępstwami seksualnymi w Kościele. Od lat mówi o nich, wyjaśnia je i walczy z nimi ojciec Adam Żak. To jezuita, który właśnie tworzy w Kościele struktury mające pomagać ofiarom, mające chronić ofiary przed przestępstwami, który wreszcie stara się, korzystając z doświadczeń innych państw, innych kościołów, innych narodów, przygotowywać Kościół do tego, by był zdolny do poradzenia sobie z tym potężnym kryzysem, w którym tkwi Kościół. W Polsce takich badań nie ma, więc ojciec Adam Żak przywołuje badania amerykańskie, ale one mówią coś bardzo ciekawego i nieintuicyjnego. Otóż kiedy po skandalach związanych z pedofilią w amerykańskim kościele katolickim przebadano sprawców przestępstw, okazało się, że zaledwie 4% z nich to tacy zdiagnozowani, przebadani pedofile, o których można powiedzieć, tak, to są osoby cechujące się taką skłonnością. Kolejne 12% to osoby cechujące się efebofilią, czyli inną skłonnością, która polega na pociągu seksualnym do młodych, kilkunastoletnich chłopców. Natomiast pozostali sprawcy przestępstw nie mają tego rodzaju zaburzeń. Posłuchajcie, jak tłumaczy ten problem jezuita. Wykorzystanie seksualne małoletnich pojawia się często na końcu łańcucha uzależnień, któremu ulega dany kapłan z powodu własnej niedojrzałości, korzystania z używek, oddalania się od życia wspólnego, nieradzenia sobie ze stresem. Niedojrzałość, a nie dewiacyjne zaburzenia preferencji seksualnej to najczęstsza przyczyna prowadząca do poszukiwania tego rodzaju rekompensaty. Wśród przyczyn czynów pedofilskich znaczące miejsce zajmuje zatrzymanie rozwoju seksualnego sprawców na jakimś etapie dojrzewania. Faktem natomiast jest, że jeśli chodzi o sprawców wśród duchownych, to proporcje wykorzystania chłopców i dziewczynek są odwrotne niż w świecie. Wśród świeckich najczęściej wykorzystywane są dziewczynki, natomiast przez duchownych chłopcy. To aż 80%. Druga kwestia, która mogłaby być problematyczna i którą zapewne chciałby w pracach komisji nagłośnić ksiądz Isakowicz-Zaleski, to kwestia powiązania układów związanych z przestępstwami seksualnymi z kwestiami agenturalnymi, czyli z infiltracją Kościoła katolickiego przez komunistyczne służby bezpieczeństwa, przez komunistyczne służby specjalne. To kwestia, którą, jak już wspomniałem, ksiądz Tadeusz zajmował się przed laty i która wówczas wywoływała ogromne kontrowersje w polskim kościele. W tej niedawno wydanej książce ksiądz Isakowicz-Zaleski opowiada o tym, jak kiedy wydawał swoją głośną książkę o esbeckich powiązaniach, przyjechał do niego kardynał Dziwisz i powiedział mu, że pogodził się z tym, że ta książka zostanie wydana, ale prosi go o to, żeby nie łączył w niej kwestii agenturalnych z kwestiami przestępstw pedofilskich. Posłuchajcie. Ludzie tego nie wytrzymają, powiedział mi wówczas. I myślę, że do pewnego stopnia miał rację. Kiedy się czyta materiały dotyczące części duchownych homoseksualistów, ogromne wrażenie robią nie tylko liczby partnerów, ale także to, jak wspierali się oni wzajemnie, jak budowali swoje kariery, jak ustawiali się w kościele. Nie bez udziału bezpieki. Kilka osób, niewielka grupka, mogło naprawdę bardzo dużo w kościele. Mogło, gdy nikt ich nie kontrolował, zainfekować całą diecezję. I Kościół kompletnie to zlekceważył. Ci ludzie mogli funkcjonować w kościele, bo byli wspierani i kryci przez służby specjalne.
Ja miałem pretensje do Tomasza Sekielskiego, co mu zresztą powiedziałem, nie o to, że zrobił film Tylko nie mów nikomu, ale o to, że nie pokazał, że czterech bohaterów jego filmu to byli agenci SB. Okazuje się więc, że według Isakowicza-Zaleskiego, ale chyba też według wielu innych historyków i ekspertów, w polskiej rzeczywistości lawendowa mafia przenika się z mafią hiacyntową. Akcja Hiacynt to kryptonim takiej operacji aparatu bezpieczeństwa w czasach komunizmu, która polegała na infiltracji środowisk homoseksualnych po to, żeby pozyskać pożądaną wiedzę operacyjną na temat konkretnych osób, pozyskać kompromaty, które sprawią, że będzie można ich werbować i wykorzystywać do swoich celów. Wydaje się, że ta rzeczywistość cały czas w polskim kościele nie przeminęła. Zatem trzeci problem związany z kandydaturą księdza Isakowicza-Zaleskiego do Państwowej Komisji polega na tym, że bardzo wielu hierarchów kościelnych mogłoby być niezadowolonych z tego, że właśnie ten niepokorny ksiądz będzie chciał nagłaśniać tak głębokie patologie polskiego kościoła, jak funkcjonowanie w nim lawendowej mafii i struktur blisko związanych ze strukturami aparatu bezpieczeństwa komunistycznego państwa. Dlatego właśnie wiele osób mówi o tym, że księdza Isakowicza nie wybrano do tej komisji ze względu na to również, że przeciw niemu wypowiadali się nie tylko politycy, ale również właśnie kościelni hierarchowie, którzy nie chcieliby pokazywać, jak głębokie problemy kryją się w polskim kościele, jak wiele z nich nie zostało rozwiązanych i jak w wielu przypadkach biskupi i arcybiskupi nie zachowywali się odpowiednio w sytuacjach, kiedy dochodziło do krycia różnego rodzaju przestępstw i patologii. Tym razem oddam głos Tomaszowi Terlikowskiemu, publicyście, autorowi wywiadu rzeki z księdzem Isakowiczem, który tutaj cytuję, który dzień po decyzji Sejmu o tym, by wybrać skład tej komisji, napisał następujące słowa. Otóż tak się składa, że biskupi Napierała i Janiak, Tomasik i Rakoczy oskarżeni o tuszowanie czy tolerowanie przestępstw seksualnych nie są jakimś wyjątkiem, ale raczej regułą. Przenoszenie księdza z parafii na parafię, czy odsuwanie próśb ofiar i ich rodzin, by sprawę załatwić, było to do pewnego momentu standardowym modelem działania. Korporacyjny model zarządzania, klerykalizm, a także kompletne niezrozumienie ofiar było normą, a nie wyjątkiem. I dotyczy to nie tylko Polski, ale całego świata. Co z tego wynika? Odpowiedź jest prosta. Oskarżeń i związanych z nimi procesów kanonicznych będzie o wiele więcej. Nie kilka, ale kilkadziesiąt, a medialnych doniesień na tematy odnoszące się do hierarchów już nieżyjących będzie jeszcze więcej. I na tym chyba polega problem polityków i hierarchów z księdzem Isakowiczem Zaleskim, że on w przeciwieństwie do wielu osób w kościele uważa, że tych procesów nie należy chować pod dywan, nie należy ich opóźniać, ale wprost przeciwnie, należy je Przyspieszyć, należy pokazać, że Kościół sam jest gotów konfrontować się ze swoimi problemami. Dlatego należałoby się spodziewać po jego aktywności w takiej komisji wielu niewygodnych i trudnych pytań na temat roli w ukrywaniu przestępstw różnych, czasami bardzo znanych, czasami bardzo zasłużonych hierarchów. Czytając wywiady z księdzem Isakowiczem, należałoby się spodziewać tego, że będzie pytał na przykład o rolę arcybiskupa Jędraszewskiego w czasach wybuchu skandalu związanego z arcybiskupem Pecem, że będzie pytał o rolę arcybiskupa Gulbinowicza, że będzie pytał o rolę arcybiskupa Michalika w czasach, kiedy wybuchał pierwszy głośny w Polsce skandal pedofilski związany z księdzem pedofilem z Tylawy, że będzie wreszcie pytał o rolę i działania arcybiskupa Sławoja Leszka Głódzia. Tych pytań ksiądz Isakowicz-Zaleski się nie boi, bo wie, że tylko kiedy Kościół spróbuje stanąć w prawdzie i będzie potrafił odpowiedzieć na rolę nie tylko pedofilii, ale również hierarchów w ich ukrywaniu, będzie można powiedzieć, że jest zdolny do samooczyszczenia. Wygląda na to, że pozostaje w takim podejściu osamotniony. Czwarta kwestia, która mogłaby być niewygodnym owocem przyglądania się temu, jak wygląda układ kryjący pedofilię w Kościele, to kwestia tego, że różnego rodzaju struktury pomagające w radzeniu sobie w cudzysłowie z tym problemem wykraczają daleko poza Kościół. Przywołam tutaj książkę pod tytułem Hipokryzja autorstwa dziennikarza śledczego Radosława Grucy, który na ponad 300 stronach opisał kilka różnych skandali i kilka różnych historii związanych z kryciem przestępstw seksualnych w Kościele. I zwraca tam uwagę na szereg ciekawych, nieoczywistych rzeczy, ale też wykonuje taką solidną reporterską pracę, która naprawdę, no, trzeba powiedzieć, jest wstrząsająca dla zwykłego czytelnika. Z jednej strony opisuje na przykład, jak spotykał się z bywalcami klubów gejowskich i okazywało się, że osoby posądzane o przestępstwa pedofilskie w kościele są im doskonale znane z obecności w tego rodzaju przybytkach. Ale z drugiej strony, i to jest z perspektywy państwowej, politycznej chyba najbardziej bulwersujące, okazuje się, że tego rodzaju układy obejmowały również prawników, struktury państwowe, wykraczały szeroko poza to, co mogłoby się nam wydawać najbardziej oczywiste. Opowiada takie dwie wstrząsające historie. Jedną z nich jest historia księdza Dymera ze Szczecina, którą Gruca badał, częściowo ujawniał. Okazało się, że w tamtej sprawie na jej początku funkcjonował adwokat mecenas, który zwracał się do potencjalnych ofiar księdza oskarżanego o molestowanie seksualne i chciał je reprezentować, ale od samego początku ukierunkowywał te osoby w konkretną stronę, która tak naprawdę dla sprawcy była wygodna. Po pierwsze, kazał takim osobom podpisywać na samym początku różnego rodzaju oświadczenia, na przykład dotyczące tego, że zrzekają się wszelkich roszczeń finansowych ze strony Kościoła, ale z drugiej strony też kiedy na przykład dziennikarze śledczy chcieli za jego pośrednictwem dotrzeć do ofiar, mówił, że absolutnie jest to niemożliwe, że te osoby tego nie chcą, a z przyczyn prawnych i procesowych to w ogóle nie mogą rozmawiać z nikim innym poza nim samym. Sugestia w tej książce jest bardzo wyrazista, mówiąca o tym, że tak naprawdę rolą tego mecenasa nie było doprowadzenie do tego, żeby zwyciężyła sprawiedliwość. Druga historia to z kolei historia wspomnianego już księdza pedofila z Tylawy. Kiedy czytamy o tym, jak ze strony osób, które chciały ujawnić tamte patologie, było bardzo silne poczucie, że po stronie księdza pedofila z jakimś wsparciem arcybiskupstwa stoi również prokuratura. To wówczas nagrano słynne słowa Stanisława Piotrowicza, które przypominano, kiedy były już prokurator Piotrowicz najpierw zostawał aktywnym i bardzo wyrazistym politykiem Prawa i Sprawiedliwości, a później, kiedy z nominacji tej partii stawał się sędzią Trybunału Konstytucyjnego.
Ksiądz w swoich zeznaniach potwierdził, że istotnie brał dzieci na kolana, a czynił to podczas lekcji religii. Dzieci spontanicznie przybiegały do niego, obejmowały go. On również dzieci przytulał do siebie, głaskał. Zdarzało się tak też, że i pocałował. Zdarzało się tak, że jednocześnie na kolanach siedziało kilkoro dzieci. Dzieci były szczęśliwe, zadowolone. Nie było w tym żadnego podtekstu seksualnego.
Czas na wnioski z tych wstrząsających lektur i dramatycznych historii. Wnioski, które do optymistycznych nie należą, ale poszukajmy tego, co pozytywnego w całej tej sytuacji możemy zrobić, możemy zaproponować. Pierwsza i najbardziej przejmująca rada to znów cytat z księdza Isakowicza-Zaleskiego. To jego bardzo mocne przekonanie o tym, że jeżeli coś w Kościele ma się zmienić, to muszą zaangażować się świeccy katolicy, bo tylko oni będą w stanie mieć wystarczająco dużo determinacji, by z patologiami skończyć. Świeccy muszą zacząć o to walczyć. Księża, a są tacy, którzy by tego chcieli, zostaną spacyfikowani przez górę.
Dlatego muszą to robić świeccy. Wy musicie to opisywać, zgłaszać, interweniować. Nie ma innej drogi. Na szczęście to się powoli zaczyna dziać, również z przychylnością części polskiego episkopatu. No ale niestety nawet w kościele takie działania świeckich są sabotowane. Jakiś czas temu przy episkopacie powstała Fundacja Świętego Józefa, która właśnie ochroną dzieci i walką z pedofilią miała się zajmować. Na szczęście powstała, na szczęście zaczęła swoją działalność. Na jej czele stoją świeccy. Wszystko dzieje się pod patronatem prymasa Wojciecha Polaka. No ale jak wiemy z niedawno również ujawnionej korespondencji pomiędzy jednym z oskarżanych w tego typu sprawach biskupów a episkopatem, również powstanie tej fundacji było sabotowane, było blokowane w samym episkopacie. Co zatem możemy zrobić? Powinniśmy od tych najmniejszych struktur angażować się w to, żeby w Kościele coś się zmieniało. Tutaj inspiracją może być historia Magdy Fiołek, dziennikarki, która opisała niedawno na portalu Deon swoje zmagania z księdzem proboszczem z własnej parafii, z księżmi z parafii, w której mieszka. Przyszła do kościoła z plakatem inicjatywy Zranieni w Kościele, czyli właśnie takiej świeckiej inicjatywy telefonu zaufania dla osób, które zostały w ramach struktur kościelnych skrzywdzone. Z błogosławieństwem prymasa Polaka do wszystkich parafii w Polsce zostały rozesłane takie plakaty, więc ona jako świecka katoliczka, ale jednocześnie osoba zaangażowana właśnie jako dziennikarz w sprawę tego, by w kościele było lepiej, zaczęła dopytywać księży ze swojej parafii, dlaczego taki plakat w gablotce przed ich kościołem nie zawisł. Okazało się, że nie spotkała się ze specjalnie ciepłym przyjęciem, ale po kilku próbach, po kilku rozmowach ostatecznie odniosła sukces i taki plakat zawisł. To może niewiele, ale to rzecz, którą pewnie każdy z nas może zrobić i próbować przekonywać również kler do tego, że coś w kościele musi się zmienić, bo tego oczekują po prostu zaangażowani wierni ich kościoła. Być może jest tak, że to oczyszczenie może przyjść tylko z zewnątrz, skoro ani kościół, ani politycy nie są chętni do tego, żeby jakoś te kwestie rozwikłać, wyjaśnić, ukarać osoby, które powinny być ukarane, to może jest tak, że nie ma innej metody niż kibicować temu, żeby bracia Sekielscy choćby i co miesiąc publikowali kolejny ze swoich filmów, bo może tylko taka mocna zewnętrzna presja jest szansą na to, żeby coś się zmieniło.
Nie ma wątpliwości, że z perspektywy rządzącej w Polsce prawicy tak naprawdę takie traktowanie problemu pedofilii jest długofalowym samobójstwem. Zwrócił uwagę na to niedawno Jan Pawlicki, dziennikarz, który po decyzji Sejmu w sprawie księdza Isakowicza napisał bardzo celnie. Utrącenie przez Prawo i Sprawiedliwość kandydatury księdza Isakowicza do Komisji Antypedofilskiej pokazuje, że partia ta nie rozumie wyzwania przyszłości, kulturowej burzy, która nadciąga. Oddaje pole lewicy, szkodząc Kościołowi w Polsce. Mydlenie oczu i pudrowanie syfu zamiast wypalenia żelazem. Chyba w tym twicie Janek Pawlicki bardzo celnie powiedział, jaki jest dzisiaj problem ze strony polityków. Oni nie rozumieją i nie chcą rozumieć tego, że jeżeli to konserwatyści, jeżeli to wierzący katolicy, jeżeli to Kościół i rządząca prawica nie będzie chciała wypalić tego syfu żelazem, to przyjdą tacy, którzy wypalą nie tylko pedofilię z Kościoła, ale najchętniej wypalą Kościół z Polski. Dlaczego tak się dzieje? Na koniec jeszcze jeden dosadny cytat z księdza Isakowicza. Kościół słaby i niepotrafiący się zreformować jest wygodny dla władzy świeckiej. Dla środowiska PiS Kościół ubabrany w afery jest łatwy do manipulowania i podporządkowania władzy państwowej. Jak było widać w dyskusji na temat pedofilii w Kościele, nie jest to dla rządzących specjalnie poważny temat.
Sejm większością głosów powołał panią Hannę Elżanowską na członka Państwowej Komisji do spraw wyjaśniania przypadków czynności skierowanych przeciwko wolności seksualnej i obyczajności wobec małoletniego poniżej lat 15, a tym samym powołał drugiego członka komisji. Głosujemy nad kandydaturą pani Karoliny Bućko.
Na koniec tradycyjnie polecam książki, którymi się posiłkowałem w przygotowaniu tego materiału. Najwięcej cytatów i myśli pochodzi właśnie z niedawno wydanego wywiadu Tomasza Terlikowskiego z księdzem Isakowiczem Zaleskim. To nie jest książka w 100% o pedofilii w Kościele, to nie jest książka tylko o patologiach w Kościele, ale też kilka rozdziałów poświęconych jest tej pięknej twarzy polskiego Kościoła, historii o działalności charytatywnej, o zaangażowaniu i świeckich, i duchownych w pełnienie kościelnej misji, sprawiania, by świat był lepszy dla wszystkich, nie tylko dla wierzących. Naprawdę lektura, po którą warto sięgnąć i która na szczęście nie jest tak przygnębiająca, jak to dzisiejsze nagranie. Druga książka to wspomniany reportaż Radosława Grucy, również niezwykle ciekawy, bo to dziennikarz, który jakkolwiek widać, że jest naprawdę wściekły na kościelne układy i same patologie, które zobaczył, to jednocześnie stara się pisać o Kościele ze zrozumieniem, stara się oddawać sprawiedliwość tym, którzy w Kościele starali się z problemem pedofilii coś zrobić. To taka przekrojówka, która opowiada kilka naprawdę bulwersujących historii. Warto po nią sięgnąć, by zrozumieć, z jak dramatycznymi historiami mamy do czynienia. I wreszcie książka może trochę bardziej optymistyczna, czyli wspomniany ojciec Adam Żak, ten jezuita, który od lat stara się w Kościele tworzyć struktury zdolne do pomagania. Opowiada o tym, co Kościół już zrobił w ostatnich latach. To zbiór takich kilku czy nawet kilkunastu wywiadów z różnych momentów. Opowiada zarówno o tym, od tej strony psychologicznej, terapeutycznej, na czym polega problem pedofilii w Kościele, ale opowiada też od strony proceduralnej o tym, co dobrego się w Kościele w tych sprawach w ostatnich latach wydarzyło. Oczywiście warto zajrzeć też na strony internetowe instytucji, takich jak na przykład wspomniana inicjatywa Zranieni w Kościele, które starają się, tworzone przez świeckich katolików, pomóc rozwiązać ten problem i przede wszystkim pomagać ofiarom.